Mamo, tato, byliście z nami od samego początku.
Tato, mamo, wyrastaliśmy na waszych oczach
To przy was stawialiśmy pierwsze kroki.
oraz wypowiadaliśmy pierwsze słowa.
I tutaj wspólnie z tego miejsca chcielibyśmy wam bardzo podziękować za trud, który włożyliście w przygotowania naszego wesela, najpiękniejszego dnia w naszym życiu.
Kochani rodzice, pragniemy podziękować wam za to, że byliście, że jesteście i wiemy, że będziecie z nami.
Za to, że potrafiliście otoczyć nas swoją opieką i sprawiliście, że możemy czuć się bezpiecznie. Dziękujemy wam za wyrozumiałość, poświęcenie i zawsze pomocną dłoń.
Prosimy, bądźcie nadal tacy, jacy jesteście. Zawsze tacy kochani. I wiedzcie, że zawsze będziemy przy was, bo was kochamy. Bardzo was kochamy, tak jak i wy nas.
Mamo, serdecznie chciałam ci podziękować za ogrom miłości, który zawsze mi dawałaś. Za to, że jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Za to, że ty pokazałaś mi, co w życiu jest najważniejsze. Za motywację w trakcie studiów. Za to, że tak często powtarzasz, że jesteś bardzo dumna ze swoich dzieci.
Mamo, chciałbym ci serdecznie podziękować za miłość, wytrwałość w tych dobrych i gorszych chwilach. Za najlepsze obiadki, przede wszystkim za pomidorówkę. Co prawda nie była tak cudowna jak babci, ale też mistrzostwo świata. Za te pożyczki, te jawne i te pokryjomu. Chciałbym ci podziękować za to, że to ty mnie zmotywowałaś, żebym poszedł na studia i je ukończył.
Tato, chciałam ci podziękować za surowe wychowanie, dzięki któremu teraz w życiu mam twardy tyłek. Dziękuję ci za pierwszy samochód, że zawsze traktujesz mnie jak swoją małą córeczkę. Dziękuję ci za piękną, wymarzoną suknię ślubną.
Tato, tobie zaś chciałbym podziękować za siłę, za wytrwałość, za samodzielność. Za te wszystkie kłótnie podczas dnia gospodarczego. Zawsze, kiedy się kłóciliśmy, ja się obrażałem na ciebie, ty się obrażałeś na mnie. Ale ci dziękuję. Za najlepsze wakacje w Hiszpanii, te, na które zabierałeś nas od małego. Za to, że to ty mnie nauczyłeś prowadzić i za ten pierwszy samochód, który mi dałeś. Kochani rodzice, chcielibyśmy wam również podziękować za rodzeństwo.
Za Konrada?
I za Anię.
Kochamy was bardzo.
Drodzy świadkowie, chcielibyśmy również wam podziękować za trud, pomoc włożoną w zorganizowanie naszego wesela. Chcielibyśmy wam również podziękować za najwspanialszy kawalerski.
I najlepszy panieński.
Dziękujemy.
Dziękujemy bardzo.
Najwspanialsi goście, dziękujemy za przybycie i że razem z nami dzielicie ten wspaniały dzień.
Mamy nadzieję, że będziecie bawić się równie dobrze jak i my. Bawcie się dobrze.
Dziękujemy.